Hejka kochani, witajcie w pierwszym unpackingu na tym kanale. Dzisiaj będziemy otwierać kalendarz adwentowy z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zamówiłam go ze strony mm, mal kropka p l, tak, nawet tutaj jest napisane. Y, ogólnie to jest mal kropka p l, a nie mal kropka h u. Na przykład tutaj jest P L. I tutaj jest zamazane, bo to dane osobowe, RODO. I zaczniemy odpakowywanie. Normalnie nie uwierzycie, jak się cieszyłam na to, jeżeli to przetnę. No. Bo nie wiem, czy tymi nożyczkami się da. Ech. Ale oczywiście zapakowane jak zwykle. Um. Ech. To może ja w-, zrobię cięcie i jak to rozpakuję, to do Was wrócę. Bo jest jeszcze jedno pudełko pod spodem, więc nie zobaczę tego normalnie. No to wróciłam i okazało się, że tam drugiego pudełka nie ma. Tylko mi tata nagadał. I jest! Taki oto śliczny, czekajcie, bo się światło odbija. O. Taki śliczny kalendarz adwentowy z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tam chyba nic nie ma, tylko jakieś o, opakowanie foliowe. Boże! Czekajcie, bo się światło odbija. Może to zrobię inaczej. Jeżeli się chyba nie da. Mm. Się światło odbija, no. No, inaczej nie zobaczycie. Bo się światło odbija, ale o. Taki piękny oto kalendarz, no normalnie jest cudowny. I zaraz y, wam wysunę to. Y, a, nie, jeszcze jest tutaj zamknięte. Ym, to tak. O. Dobra. A jeszcze tutaj jest zamknięte. O, tylko trochę odcięłam. Przez przypadek. I... A i oto piękny kalendarz. Tutaj jest pierwsze okienko takie duże, zastanawiam się, co to jest, może to jest ta klaczka. A, już mam taką klacz, tylko w innej wersji, w tej siwej. I będzie tutaj, o, o, nawet są z tyłu pokazane. To jest ten dom, yy, tu są apalosy, yy, kuce islandzkie, te kwartery i taka fejka taka. O, nie wiem, czy widać. O. I nawet na YouTubie są. Ale to jest cudowne. Popatrzcie na to. Jest piękne. Tutaj są y, te tasiemki takie, żeby jakby coś to otworzyć. Ale ja tego nie będę robić. Mam tego konia. Tego konia mam i mam tego pieska. Za tego konia będę mogła się wymienić. Albo go sprzedam. Yy, ale chyba bardziej pójdzie na wymianę lub na pomalowanie. A tego psa mam. Nawet mogę pokazać. Chwileczkę, czekajcie.
O. Konia też mam, ale nie będę go wyciągać. O, mam tylko pieska. Identyczny. Źre, źrebaka nie mam, ale to tak średnio mi się maść podoba. Ale ogólnie model jest ładny. Takie cudo, no popatrzcie, przecież to jest mistrzostwo. Ogólnie chciałam kupić sobie ym, z dwa tysiące siedemnastego, ale go nie znalazłam. No ale cóż. I zobaczmy, co tam będzie. O, nawet do wycięcia jest. <laughs> Nieźle. Mam ten, ten zestaw mam z tymi arabkami. No to mam. I tak będą naklejki, piesek, ten koń, którego mam, te arabki. Nawet ptaszek <laughs> będzie. O matko, nieźle. No dobra. To na tyle w tym odcinku. Widzimy się na otwieraniu kalendarza adwentowego. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!